I jesteśmy w Głogowie. Do Głogowa wracamy godzina ósma siedemnaście. Czas na wywiad WNET, wywiad poranka. W naszej ławeczce w Głogowie Wojciech Zubowski, poseł na Sejm. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Zresztą głogowianin z, no może nie z dziada, pradziada, ale na pewno, na pewno rodzice mieszkali w Głogowie i mieszkają.
I rodzice, i ja y, mieszkam w Głogowie. Piękne miasto, zapraszam, polecam.
No dobrze, to zanim w ten Głogów politycznie nie tylko będziemy wchodzić z opowieścią, to jeszcze zatrzymajmy się na poziomie krajowym. Pod koniec ubiegłego tygodnia Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość stracił większość. Obecnie liczy dwieście dwadzieścia osiem posłów. Odeszła trójka razem ze Zbigniewem Girzyńskim, panią poseł Janowską i panem posłem Czartoryskim. Utworzyli nowe koło Wybór Polska. Jak to jest po tylu latach, sześć lat być członkiem klubu, który po raz pierwszy w historii ma samodzielną większość, nagle znaleźć się w sytuacji, kiedy tej większości nie ma, panie pośle?
Panie redaktorze, to, że nie ma większości, to nie znaczy, że proponowane przez nas ustawy czy też programy nie będą przechodziły. Myślę, że możemy być o to spokojni. Przypomnę tylko, że parlamentarzyści, którzy zdecydowali się na założenie nowego koła, przecież w głosowaniach, które miały miejsce w tym tygodniu, chociażby nad odwołaniem pana marszałka Terleckiego, czy głosowanie dotyczące pana ministra Kamińskiego, stanęli po stronie rządowej większości. Myślę, że tak będzie teraz podobnie, tym bardziej, że przecież kwestią czasu jest, kiedy pojawił się na sejmowej wokandzie ustawy związane z Polskim Ładem, Ładem, a więc kwota wolna od podatku, emerytura bez podatku i tak dalej. I nie sądzę, żeby ktokolwiek miał to być przeciwko.
Zmiany, no nie no, zmiany podatkowe. Jarosław Gowin i przed ogłoszeniem Polskiego Ładu i po nim, może szczególnie po nim, powiedział, że on się nie zgadza na e, takie nowe uszeregowanie podatków, że bogaci zapłacą więcej. Już jest problem na samym początku.
Panie... Panie redaktorze, ale pamiętajmy, że przecież my dopiero będziemy prezentować już szczegółowe rozwiązania. Zawsze jest możliwe wprowadzenie pewnych rozwiązań. Nam nie zależało na tym, żeby w jakikolwiek sposób tutaj obciążać klasę średnią, tylko tych, którzy są najbogatsi, często unikali tego płacenia podatków, jeżeli patrzymy o, na skalę zarobków i skalę tego, jakie, jakie mieli one obciążenia. Wydaje mi się, że jest to jakaś, po prostu jakiś element strategii też negocjacyjnej.
No dobrze, dlaczego pan poseł Czartoryski, pani poseł Janowska i pan poseł Girzyński wyszli z waszego klubu parlamentarnego?
Panie redaktorze, o to należałoby zapytać tych parlamentarzystów. Natomiast wydaje mi się, że tak jak powiedziałem na początku, te rozwiązania, które będą dla, dobre dla Polski, dla polskiego społeczeństwa, będą przez nich poparte.
Zadawał sobie pan poseł to pytanie, dlaczego? Nie wiem, i, i, i po co? Nie dlaczego?
Panie redaktorze, może zabrakło czasu na, na rozmowę. Ja przypomnę tylko, że przecież ten Sejm przez ostatnie półtora roku nie funkcjonował w sposób taki zwykły. Wracamy do tego zwykłego trybu pracy i czasu na rozmowę na pewno nie zabraknie.
Pojawiają się głosy, że jest właśnie za mało rozmowy, że, że czasami z posłów Prawa i Sprawiedliwości robi się maszynki do głosowania, które mają podnosić ręce wtedy, kiedy trzeba i nie zadawać pytań zbędnych.
Pytania na pewno możemy zadawać, natomiast jeżeli mamy dyscyplinę dotyczącą głosowań przy przecież, no, jak sam pan powiedział, niewielkiej większości. To jest to rzecz normalna i zrozumiała. Czy będziemy mówili o Prawie i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy, czy jakimkolwiek innym rządzie, który funkcjonował chociażby przed rokiem dwa tysiące piętnastym. Ja do dzisiaj pamiętam, jak chyba Rzeczpospolita pisała o tym, że niektórych poprawek posłom Platformy Obywatelskiej nie było wolno zgłaszać, bo ministerstwa się denerwowały.
No ale chyba jesteście lepsi niż Platforma.
Jesteśmy.
No i właśnie, chyba powinniście mieć większą wolność w klubie dla swoich przedstawicieli.
Panie redaktorze, ale ja nie uważam, żebyśmy tą wolność mieli za mało, tak? Można rozmawiać, natomiast są pewne kwestie dotyczące dyscypliny, dotyczące głosowań, gdzie jednak no, potrzebny jest ten wojskowy yy, order.
Jak rozumiem, pan nie czuje się stłamszony i nie ma takich myśli, żeby zakładać nowe koło i się wyzwolić z ograniczeń klubu parlamentarnego PiS.
W żadnym wypadku natomiast, panie redaktorze, żeby było to jasne, jeżeli są jakieś zapytania, wątpliwości albo pomysły dotyczące funkcjonowania ugrupowania, czy też klubu parlamentarnego, można je artykułować.
Też jedno pytanie o tą politykę ogólnokrajową, ogólnopolską. No to będzie targ. To chyba wszyscy wiemy, że, że, że to wszystko są jakieś negocjacje w weekend, w niedzielę pan poseł Girzyński pojawił się na konwencji Porozumienia. To wszystko jest jakieś takie rozgrywki. Teraz ta koalicja rządząca zamienia się w jakiś taki, przepraszam, bazar, że każdy mniejszy poseł zbiera swoją grupkę i coś będzie chciał od, od, od rządu, coś będzie chciał od kierownictwa partii. Tak to będzie wyglądać?
Mam nadzieję, że, że nie, aczkolwiek oczywiście nasuwają się pytania, jakieś analogie do, do A W S-u, tak, bo, bo słyszałem tego typu, tego typu i to nie, nie od dziś.
I to nie od dziś.
Natomiast, panie redaktorze, no ile razy już słyszeliśmy o końcu PiSu, końcu Zjednoczonej Prawicy, serial, który opozycja stara się grać od roku dwa tysiące piętnastego, chyba od grudnia, bo wtedy mniej więcej to się zaczęło, jeszcze z, z panem chyba Kijowskim, tak, o którym już wszyscy zapomnieli, a od grudnia dwa tysiące szesnastego, wybory były w dwa tysiące piętnastym, tak?
Od grudniu dwa tysiące szesnastego roku. Tak jest.
A i proszę zwrócić uwagę, że mimo tego, mimo tych perturbacji, Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica cały czas rządzi, z sukcesem realizuje swoje zapowiedziane reformy i idziemy do przodu.
Październik. Wojciech Zubowski, poseł Prawa i Sprawiedliwości z Głogowa w, w naszym studiu Poranka Wnet, które nadajemy właśnie z Głogowskiego Starego Miasta. Za naszymi plecami ratusz, przed nami kościół Świętego Mikołaja. Dokładnie trwała ruina tego kościoła, imponująca w ogóle. Wydaje się, jakby była przeskalowana, jakby do tego miasta nie pasowała. Głogów przed wojną chyba miasto większe i ważniejsze niż, niż obecnie.
Nie, panie redaktorze, na pewno z dużo większą ilością y, <laughs> zabytków, bo pamiętajmy, że miasto Głogów to miasto, które e, miało swoje zabytki już w momencie, jak powiedziałem, kiedy Kolumb odkrywał Amerykę i naprawdę warto przyjechać je e, obejrzeć. Rozwija się turystycznie, natomiast od momentu, kiedy przecież w Zagłębiu Miedziowym odkryto miedź, jest jednym z tych e, też ważniejszych ośrodków przemysłowych, chociażby ze względu na położoną niedaleko hutę miedzi.
To prawda, hutę miedzi, hutę srebra, również bardzo istotne dla polskiego przemysłu, ba dla europejskiego, może i światowego przemysłu zakłady, bo przecież Polska to jeden z istotnych globalnie producentów miedzi. No a jednak jak się choćby popatrzy na kwestie transportowe, to Słyszałem taką opinię, że przed wojną, jak się jakby spojrzeć na, na tablicę pociągów i połączeń, to Głogów był lepiej skomunikowany ze światem z, niż, niż jest obecnie.
Panie redaktorze, ale to się zmienia, to znaczy połączeń przybywa, to jest raz, dwa, w kwestiach infrastrukturalnych mieliśmy niedawno informację kolejną o, o tym, że jest etap związany z budową obwodnicy Głogowa. To jest temat, który w polityce funkcjonuje tutaj mniej więcej od lat dwudziestu czy też trzydziestu. Mamy też prace związane przecież z poprawieniem stanu żeglowności na Odrze i to nie dotyczy tylko Głogowa, ale całego województwa, całego województwa dolnośląskiego, więc pamiętajmy, że te duże tematy infrastrukturalne, no tutaj trzeba śpieszyć się powoli, nie ma możliwości, żeby pewne tematy czasami przyspieszyć. A co do jeszcze kwestii związanych z transportem, no pamiętajmy, że przecież Głogów, tak samo jak i inne miasta, ma problem związany z tym, że się troszeczkę wyludnia. To znaczy młodzież ciągnie do większych ośrodków, a osoby, które mogą sobie na to pozwolić, co jest bardzo popularnym trendem, starają się budować, wyprowadzić z miasta, budować po prostu za, poza jego granicami na terenie gmin wiejskich, pracując w mieście, ale mieszkając na wsi.
No właśnie, jeśli chodzi o gminy wiejskie, to jeszcze opiszmy ten region, bo sam Głogów, miasto ładne, można powiedzieć nawet zamożne, a dookoła gminy, wsie popegeerowskie, gdzie rzeczywiście przez wiele dziesięcioleci no, panowała, panowała niemalże endemiczna bieda.
Panie redaktorze, tak, natomiast to są gminy, które się przecież cały czas rozwijają i powiat głogowski to nie tylko miasto, ale to również właśnie pięć, pięć gmin poza, poza samym, poza samym miastem i gmin, które się po prostu rozwijają. Cieszę się, że znajdują się środki na wsparcie dla tych jednostek, czasami mniejsze, czasami większe, ale generalnie te środki trafiają i liczę na to, że będzie coraz lepiej.
Głogów to jedno z niewielu miast tak zwanych ziem odzyskanych, czy przynajmniej województwa dolnośląskiego, gdzie prezydentem była osoba o konserwatywnych poglądach, o także konserwatywnym, solidarnościowym rodowodzie. Głogów czymś się różnił pod tym względem politycznym od innych miast ziem odzyskanych czy województwa dolnośląskiego?
Panie redaktorze, wie pan, że wybory samorządowe, a wybory ogólnokrajowe są bardzo specyficzne i nie można ich porównywać. No możemy powiedzieć, że w Głogowie do roku dwa tysiące czternastego rządził prezydent o konserwatywnych poglądach, później to się zmieniło, no i, i zmieniła się też władza na szczeblu centralnym po prostu. Być może to jest jakaś reguła.
W drugą stronę, to prawda, teraz zresztą, żeby było zabawniej, obecny prezydent jest synem osoby, która kiedyś pełniła funkcję pierwszego sekretarza P Z P R na, na Głogów, więc to jest ciągłość tylko w drugą, w drugą stronę.
Niezbadane są wyroki wyborców czasami.
<laughs> To prawda, od sasa do lasa, tak można powiedzieć, od Solidarności do P Z P R u. No dobrze, ale to, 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 to już jest trochę historia, współczesność jest trochę inna. Czymś się różni tutaj? Ta, ta jest jakaś inna mentalność albo, albo inny, bo, bo w tych gminach podgłogowskich bywa, że Prawo i Sprawiedliwość wygrywa przytłaczająco. siedemdziesiąt procent poparcia, osiemdziesiąt procent poparcia.
Ale panie redaktorze, jedna rzecz, rozróżnijmy wybory samorządowe od politycznych. Bo jeżeli popatrzy pan na Zagłębie Miedziowe, w ogóle na byłe województwo legnickie w województwie dolnośląskim, to tutaj poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości jest najwyższe w całym województwie. To powiat głogowski to są gminy, gdzie, gdzie jest najwyższe to poparcie. Natomiast to nie zawsze się przekłada na te rozwiązania, na te wybory samorządowe.
Z czego to wynika? To poparcie w ogólnokrajowych, to takie...
Ale to, panie redaktorze,
No bo to ogólnokrajowe jest najbardziej no, symptomatyczne, no bo wyraża tam nie tylko i lokalne interesy, ale także pewny światopogląd, wartości.
my... Panie redaktorze, ale tak, tylko że sam pan powiedział, że to są ziemie odzyskane. <clears throat> I Głogów, i okoliczne miejscowości to jest bardzo dużo przesiedleńców. Mamy bardzo bogatą historię osób, które i w Głogowie, i w powiecie głogowskim, ale też w sąsiednich powiatach. To jest ludność napływowa, która pojawiła się tutaj w znacznej mierze po, po wojnie, a byłyby to często osoby też z tak zwanych tych naszych kresów o mocno konserwatywnym podejściu do życia i to zostało.
Ale przez wiele lat tutaj wygrywało S L D, bo był ten mit, że tylko komuniści mogą zagwarantować przynależność tych ziem do Polski. To już się skończyło, to już się przecięło w roku dwa tysiące piątym,
Panie redaktorze, wydaje mi się, że, że już nie przywiązuje się tak dużej wagi do tych szyldów partyjnych, chociaż one oczywiście mają znaczenie, tak? Mówię, tutaj w kwestiach polityki tej lokalnej, wyborów samorządowych, każdy przypadek należałoby naprawdę
a w tym wymiarze ogólnopolskim.
Zobaczymy. Proszę spojrzeć, że przecież myślę, że to jest też zdanie, które, jak słyszałem, podzielają niektórzy politolodzy. No można starać się nacechować podejście do jakiegoś ugrupowania w sposób negatywny. Tak? Opozycja dużo częściej posługuje się określeniem PiS, Prawo i Sprawiedliwość, niż Prawo i Sprawiedliwość, Platforma, Koalicja Obywatelska, S L D.
I to trafia do Głogowian?
Mam nadzieję, że nie ostatnie wybory, ostatnie wybory parlamentarne, ostatnie wybory też prezydenckie pokazały, że radzimy sobie całkiem nieźle.
Z Ładu Polskiego, Polskiego Ładu, Nowego Ładu. Co będzie dla Głogowa?
Ja myślę, że to, że oprócz tych zmian dotyczących emerytury bez podatku, kwoty wolnej od podatku trzydziestu tysięcy złotych, to co nas najbardziej będzie interesowało, to też chyba kwestie związane ze zdrowiem, tak? Czyli to likwidacja tych kolejek do specjalistów i nie ukrywam, że z punktu widzenia infrastrukturalnego budowa obwodnicy miasta Głogowa, ale ona się nie rozpocznie wcześniej niż w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, co wynika z tego, że cały czas jesteśmy na etapie opracowywania potrzebnych zgód, dokumentacji i tak dalej, i tak dalej.
Przed tymi ważnymi wyborami się nie wyrobicie.
Panie redaktorze, ale umowa została podpisana w roku dwa tysiące osiemnastym i no, proces po prostu decyzyjny, techniczny, wyrobienie zgód środowiskowych, a o taką niedawno Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad wystąpiła, wymaga po prostu czasu.
Z jakim hasłem pan będzie startował za dwa lata?
Panie redaktorze, jeżeli będę startował, to wtedy będę mógł zaprezentować hasło. Na chwilę obecną nie mówmy o tak dalekiej przyszłości, skoro z jednej strony, jak sam pan powiedział, nie wiemy, co w polityce będzie za trzy miesiące i czy to będzie za dwa lata.
I co będzie za trzy dni? No ale pod względem, jak pan myśli, co będzie Polaków najbardziej interesowało?
Co będzie najbardziej? Ja myślę, ja myślę, że realizacja nowego Polskiego Ładu, wykorzystanie środków unijnych i też skuteczność w realizacji swoich zobowiązań, bo wiarygodność to jest coś, co ma olbrzymie znaczenie w polityce, a czego czasami wyborcy nie doceniają.
Za, już teraz albo za dwa lata. Kwota wolna od podatku bardziej niż na przykład kwestia walki z L G B T. Tak to można opisać, jak pan poseł myśli?
Ale przepraszam, no walka z L G B T to jest walka, którą sobie na sztandary wzięła Platforma Obywatelska i opozycja po to, żeby po prostu narzucić narrację nie dotyczącą Polskiego Ładu, panie redaktorze, i tego, co Prawo i Sprawiedliwość robi, tylko ten, żeby ściągnąć to na tematy dla siebie w jakiś sposób wygodne.
No dobrze, a jakie tematy wygodne będą dla PiSu, jak pan?
Ja myślę, że wygodne te, które będą wygodne dla Polski. Powiedziałem, emerytura wolna od podatku, kwota wolna od podatku, likwidacja kolejek do specjalistów, siedem procent P K B na służbę zdrowia i to jest to, co, czym faktycznie jesteśmy zainteresowani.
Sprawne państwo i hasło bogaćcie się.
Społeczeństwo powinno się bogacić.
Wojciech Zubowski, poseł Prawa i Sprawiedliwości, był gościem Poranka Wnet z Głogowa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Ulubiona ulica w Głogowie pana posła to jaka?
Oj, nie mogę powiedzieć. Wszędzie mam wyborców. <laughs>
I to jest odpowiedź polityczna. No dobrze, a my z polityką na chwilę przynajmniej kończymy. Za sekundę Studio Euro. Jeszcze tylko jedno ogłoszenie. My wracamy do jeszcze jedną rozmowę z Głogowa o godzinie dziewiątej dziesięć. Dzisiaj nie ma studia Londyn, będzie studio Głogów. Porozmawiamy o wielowątkowej, bardzo ważnej historii, historii Pawła Chruszcza związanej z Głogowem, więc warto z nami zostać. A teraz już czas na Studio Euro. Studio Euro.